Witam na kanale Tłuste Gary. Dzisiaj przygotujemy posiłki z wykorzystaniem produktów kupionych ostatnio w sklepie Netto. Mamy zrobioną sałatkę z wędzonym łososiem jurajskim, pieczoną karkówkę z kalafiorem oraz serek stracciatella. Jeśli jesteś nowy na kanale, koniecznie kliknij subskrypcję oraz dzwoneczek. Pozwoli Ci to otrzymywać powiadomienia o nowych przepisach. Zaczynamy. Pierwsza propozycja to sałatka z wędzonym łososiem. Na początek przygotujemy nadzienie, które posłuży nam do łososiowych rollsów. Do miseczki wkładamy 100 g serka śmietankowego, doprawiamy pieprzem oraz dodajemy łyżkę posiekanego koperku. Wszystko razem mieszamy. Na desce rozkładamy całe opakowanie łososia jurajskiego i smarujemy go przygotowanym nadzieniem. Następnie zwijamy w zgrabne ruloniki i kroimy na mniejsze kawałki. Na talerzu układamy dwie spore garści mieszanki sałat, przygotowane łososiowe rollsy oraz dwa ugotowane na twardo jajka. Całość posypujemy łyżką nasion słonecznika i polewamy łyżką oliwy z oliwek. Za chwilę lista składników oraz makro. Smacznego! Druga propozycja to pieczona karkówka z puree kalafiorowym. Rozpoczynamy od ugotowania na miękko około 500 g kalafiora. W tym czasie przygotujemy sos. Potrzebujemy 2 łyżek majonezu, łyżeczkę musztardy, łyżeczkę ziół prowansalskich oraz sól i pieprz do smaku. Mieszamy do połączenia składników. W naczyniu żaroodpornym układamy kawałki karkówki. U mnie jest to około 400 gramów. Każdy kawałek smarujemy przygotowanym sosem. Całość posypujemy tartym serem, np. mozzarella, ale może być również inny. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika do 200 stopni Celsjusza na 20 minut. W tym czasie kalafior zdążył się już ugotować. Odcedzamy go i przekładamy do miski. Do jeszcze ciepłego dodajemy 30 g masła, łyżkę mascarpone oraz doprawiamy solą i pieprzem. Całość blendujemy około minuty na gładki krem.
Przekładamy na talerz i posypujemy natką pietruszki. Cała przygotowana porcja jest dla dwóch osób lub dla jednej bardzo głodnej. Trzecia propozycja to prosty serek stracciatella. Nie kupuję w sklepie jogurtów smakowych, tym bardziej homogenizowanych, więc taki serek sprawdzi się świetnie dla dzieci. Do miseczki przykładam twaróg śmietankowy Maluta 200-gramowy, dodaję 100 ml słodkiej śmietanki 30% i mieszam. Aby przyspieszyć proces, można użyć blendera. Następnie dodaję pokrojone dwie kostki czekolady 74%. Ponownie mieszam i gotowe. Do zjedzenia solo lub do posmarowania naleśników. I na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do pozostawienia łapki w górę i komentowania. Nie zawsze mogę odpowiedzieć na wszystkie komentarze od razu, ale nadrabiam po czasie. Do usłyszenia.